Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Napoli z pierwszym Scudetto od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Zieliński, Bereszyński i Idasiak mistrzami Włoch. Porażka United z Brighton. De Gea znokautowany. Czy Messi trafi do Arabii Saudyjskiej? P S G wydało oficjalny komunikat w sprawie wulgarnego zachowania kibiców. Ibrahimović bliski zmiany klubu. Nowy szkoleniowiec Leeds United przyznał, że jest lepszy od najlepszych trenerów Premier League. Aubameyang na wylocie z Chelsea. Mladenoviciowi grozi bardzo surowa kara. Jeżeli interesujesz się piłką nożną, a jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, nie wiem dlaczego tego nie robisz, dołączaj do nas, a jeżeli doceniasz moją pracę, łapa w górę naprawdę mile widziana. Życzę pięknego weekendu, a teraz lećmy z newsami. Miłego oglądania. Sprawdźmy, co ciekawego działo się w czwartek na piłkarskich boiskach. Zacząć należy od Włoch, gdzie Scudetto wywalczyło Napoli. Drużyna Luciano Spallettiego do tytułu potrzebowała punktu i ten punkt wywalczyła, remisując jeden do jednego z Udinese. Gola na wagę tytułu zdobył Osimhen. Wiktor pobił rekord Samuela Eto'o w liczbie strzelonych goli w jednym sezonie przez piłkarza z Afryki. Po końcowym gwizdku fani Napoli wdarli się na murawę, aby razem ze swoimi ulubieńcami świętować zdobycie Scudetto. Klub sięgnął po ten tytuł po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Jest to też wielka chwila dla polskich piłkarzy. Mistrzami Włoch zostali Piotr Zieliński, Bartosz Bereszyński oraz Hubert Idasiak. Po meczu Zieliński stracił spodenki i jak widać kibice chcieli zerwać z niego również koszulkę. Neapol z pewnością będzie jeszcze bardzo długo świętował. W drugim czwartkowym meczu Empoli pokonało Bolonię trzy do jednego. W Hiszpanii rozegrano cztery spotkania. Girona pokonała dwa do jednego Majorkę. Sevilla po emocjonującym spotkaniu wygrała z Espanyolem trzy do dwóch. Mecz Atletiku Bilbao z Betisem zakończył się wynikiem zero do jednego. W ostatnim czwartkowym spotkaniu pomiędzy Rayo Vallecano a Realem Valladolid padł rezultat dwa do jednego. W Anglii rozegrano mecz Premier League pomiędzy Brighton a Manchesterem United. Zakończył on się przegraną Czerwonych Diabłów zero do jednego. Porażka mogła być większa. United stratę tylko jednego gola mogło zawdzięczać De Gei, który jeden ze strzałów obronił twarzą. Lionel Messi z pewnością nie może narzekać na brak zainteresowania ze strony innych klubów. Wszystko wskazuje na to, że Argentyńczyk nie przedłuży kontraktu z P S G i po sezonie opuści klub. Ostatnio bardzo dużo mówi się o powrocie Messiego do F C Barcelony. Do tego jednak jest jeszcze bardzo długa droga. Ten fakt może wykorzystać Arabia Saudyjska, która chce skusić piłkarza bardzo wysokim kontraktem. Według Fabrizio Romano Messi miał już otrzymać oficjalną ofertę od Al Hilal w wysokości czterystu milionów euro za rok gry. Inne źródła podają kwotę nieco mniejszą, około trzysta dwadzieścia milionów funtów rocznie. Są to astronomiczne kwoty, które uczyniłyby Messiego najlepiej zarabiającym piłkarzem w historii futbolu. Brytyjskie media twierdzą, że rozmowy pomiędzy stronami już trwają. Na chwilę obecną najprawdopodobniejsze kierunki transferu Messiego są dwa: F C Barcelona albo Al Hilal.
Paris Saint-Germain wydało oficjalny komunikat w sprawie protestów kibiców. Po niedawnym zachowaniu Messiego kibice P S G postanowili pokazać swoje niezadowolenie. Zebrani fani klubu wyzywali zarówno Messiego, jak i Neymara oraz nawoływali do jak najszybszego odejścia. Odnieść się do minionych wydarzeń postanowił sam klub, który wydał specjalne oświadczenie. W nim możemy przeczytać. P S G stanowczo potępia niedopuszczalne i znieważające działania małej grupy osób. Nic nie może usprawiedliwiać takich czynów. Pełne wsparcie dla zawodników i zarządu po tych haniebnych zachowaniach. Oświadczenie jednak nie zmienia faktu, że klub jest rozwścieczony postępowaniem Messiego i jego dni na Parc des Princes są już policzone. Już niedługo Zlatan Ibrahimović może trafić do nowego klubu. Wygląda na to, że Szwed nie zamierza kończyć piłkarskiej kariery. Napastnik obecnie zmaga się z kontuzją i nie wiadomo, czy zagra jeszcze w barwach Milanu. Jego umowa trwa do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i najprawdopodobniej nie zostanie ona przedłużona. Chce to wykorzystać inny klub z Serie A i sięgnąć po Ibrahimovicia. Według informacji dziennikarza Santiago Auny negocjacje z czterdziestojednolatkiem prowadzi Monza. Klub jest zarządzany przez Silvio Berlusconiego, który chce mieć w swoim zespole Zlatana. Czas pokaże, czy panowie będą mieli przyjemność znowu współpracować, tym razem w Moncie. Jak się okazuje, Leeds United zatrudniło trenera lepszego od Kloppa, Guardioli oraz Artety. Włodarze angielskiego klubu postanowili powierzyć Leeds doświadczonemu Samowi Allardyce'owi. Ma on uratować Premier League dla ekipy Pawi. Zadanie będzie bardzo wymagające, ponieważ przed Leeds mecze z Manchesterem City, Tottenhamem, West Hamem oraz Newcastle United. Włodarze jednak nie powinni się martwić, Allardyce przyznał. Jeśli chodzi o wiedzę, to jestem lepszy niż Klopp, Guardiola i Arteta. Żaden z nich mnie nie wyprzedza. Mogę wyglądać na sześćdziesiąt osiem lat, ale nikt nie jest przede mną. Oni robią swoje, ja robię swoje. Dzieliłem się swoją wiedzą. Jeśli jednak chodzi o jej wymiar, to mam przewagę. Leeds zatem może spać spokojnie. Premier League uratowana. Już niedługo Chelsea może zacząć odchudzać kadrę, a pierwszą ofiarą może być gaboński napastnik. Wszystko wskazuje na to, że po sezonie klub ze Stamford Bridge opuści Pierre-Emerick Aubameyang. Gabończyk do drużyny The Blues trafił we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Od tamtego czasu zagrał w dwudziestu jeden spotkaniach, w których zdobył trzy bramki i zanotował jedną asystę. Nie są to dobre statystyki. Według The Telegraph trzydziestotrzylatek jest na wylocie z Chelsea. The Blues chcą pozbyć się piłkarzy z listy płac, którzy nie rokują na przyszłość. Gdzie zatem po sezonie trafi Aubameyang? Nie jest wykluczone, że ponownie trafi do F C Barcelony. Wciąż pod znakiem zapytania stoi przyszłość Dawida Kownackiego. Polski napastnik nie przedłuży kontraktu z Fortuną Düsseldorf, który wygasa trzydziestego czerwca tego roku. pierwszego lipca będzie mógł się związać z nowym klubem. Dużo mówi się o zespołach z pierwszej Bundesligi. Ostatnio w mediach pojawiły się informacje, że największym faworytem jest Hoffenheim.
Klub ma zaproponować bardzo atrakcyjne warunki finansowe, które Kownackiemu mają się podobać. Jego transfer jest jednak uzależniony od tego, czy drużyna utrzyma się w lidze. Obecnie ma tylko dwa punkty przewagi nad strefą spadkową. Filipowi Mladenoviciowi grozi bardzo surowa kara za ostatnie akcje z finału Pucharu Polski. Według informacji Sebastiana Staszewskiego wczoraj Komisja Dyscyplinarna P Z P N u miała rozpocząć postępowanie w sprawie skandalicznych wydarzeń z udziałem piłkarza Legii. Jaka kara może czekać Serba? Nieoficjalnie mówi się nawet o kilkunastu miesiącach kary zawieszenia. Przeanalizowana zostanie także sprawa Iviego Lopeza, który również nie potrafił utrzymać nerwów na wodzy. Sam Mladenović postanowił opublikować oświadczenie, w którym przeprosił za swoje zachowanie. Pewne jest to, że piłkarz Legii już w tym sezonie nie zagra. Taką informację dla W P Sportowe Fakty przekazał Adam Gilarski, rzecznik dyscyplinarny P Z P N u. To precedens. Nie było jeszcze takiej sytuacji, bo mówimy tu o serii ciosów. Kara za takie zachowanie musi być dotkliwa. Pewne jest, że w tym sezonie Filip Mladenović już nie zagra. Sprawdźmy, co ciekawego czeka na nas w trakcie najbliższego piłkarskiego weekendu. W Anglii zaplanowana jest trzydziesta piąta kolejka Premier League. Krok w stronę mistrzowskiego tytułu spróbuje wykonać Manchester City, który zmierzy się z walczącym o utrzymanie Leeds. Kroku The Citizens postara się dotrzymać Arsenal, który zmierzy się na wyjeździe z Newcastle United. We Francji hitem trzydziestej czwartej kolejki będzie bez wątpienia starcie trzeciej z drugą drużyną Ligę, czyli rywalizacja Lens z Marsylią. O zwycięstwo powalczy Paris Saint-Germain, które na wyjeździe zmierzy się z Troyes. Będzie to niezwykle ważny mecz w kontekście pościgu P S G w walce o tytuł. W Hiszpanii rozegrany zostanie finał Pucharu Króla, w którym Real Madryt zmierzy się z Osasuną. W Niemczech kolejna odsłona walki o mistrzowski tytuł. Bayern Monachium będzie bronił pozycji lidera w meczu przeciwko Werderowi Brema. Borussia Dortmund natomiast zmierzy się z Wolfsburgiem. We Włoszech w ramach trzydziestej czwartej kolejki Serie A będziemy oglądać bardzo ciekawe starcia. Wicelider Lazio zmierzy się z A C Milanem. Inter Mediolan na wyjeździe spróbuje pokonać A S Romę. Na deser Atalanta zagra z Juventusem. Wszystkie drużyny walczą o kwalifikacje do kolejnej edycji Champions League. W polskiej Ekstraklasie możemy już poznać mistrza. Raków Częstochowa zmierzy się na wyjeździe z Koroną Kielce. Ciekawie zapowiada się także pojedynek drugiej z trzecią drużyną. Pogoń Szczecin zmierzy się z Legią Warszawa. Dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię do ocenienia filmu. Jeżeli jesteś tutaj nowy, koniecznie subskrybuj kanał. Widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!